Życie ma swój nieubłagany, logiczny ciąg i tak jak zawsze po nocy przychodzi dzień, po burzy spokój, po weselu noc poślubna, tak po smalcu musi być, po prostu musi być rosół, drodzy Państwo. Ale jeśli musi być rosół, to musi być właściwa kurka do tego rosołu. Proszę spojrzeć, fantastyczne pół wiejskiej kury, nie te smutne erzace, które są sprzedawane w sklepach o cerze bladej jak Skandynawowie zimą. To musi być żółciutka kurka, która biega, dziobie ziarenka, wygrzebuje robaczki z ziemi. Prawdziwa kurka, produkt włościański, a nie produkt fabryki. Więc taką kurkę, pół jej, kładę do garnka i do tego dokładam bardzo piękny antrykot wołowy, nie z wołowiny francuskiej ani brytyjskiej, tylko, drodzy Państwo, będę tutaj propagował autarkię naszej polskiej wołowiny. Nie chodzi o to, że jest dobra, ale chodzi o to, że nie jest zarażona chorobą wściekłych krów. To wszystko trzeba zalać wodą. Zwróćcie jeszcze Państwo uwagę na kształt tego dzbana. To robił Mehoffer razem z Wyspiańskim i Malczewskim. Piękny młodopolski dzban. Dolewam do tego wody i pod tym wszystkim zaświecę gaz i to musi się zagotować, żeby można było to szumować. Jeszcze tylko jeden listek laurowy i dwa ziarenka ziela angielskiego. Zapalniczka spod bitwy, z czasów bitwy spod Białej Góry. Tutaj jest o gaz i niech się gotują. Wyszło słońce, ale to doskonale, bo jeszcze lepiej będą Państwo widzieć to, co będę robił. Zalewałem mięso zimną wodą i tak właśnie należy postępować w przypadku rosołu, ponieważ kiedy się zaleje mięso zimną wodą, ono odda swój smak, będzie bardziej wywar esencjonalny. Kiedy robimy sztukę mięsa, to zalewamy mięso wrzątkiem, ponieważ ono się szybko zetnie, zetnie się białko i mięso będzie bardziej soczyste. Ale na rosół trzeba zalać wszystko zimną wodą. I teraz po kilkunastu minutach, kiedy woda się zagotuje, trzeba całość odszumować, czyli zebrać łyżeczką tę pianę. To jest po prostu, używając stwierdzeń fizycznych, ścięte białko. Dobrze. No, jeszcze to będę szumował za chwileczkę. A teraz jarzyny. To, drodzy Państwo, ten zestaw w Krakowie się na to nie mówi włoszczyzna, tylko jarzyna. W reszcie Polski włoszczyzna. Klasyczny rosołowy zestaw. Marchewki, seler, pietruszka i por. To wszystko wsadzam teraz do środka. Może nie w całości. Tak, zostawię sobie jedną marchewkę i pietruszkę. Marchewkę, bo tu ogromna ilość królików dookoła się kręci, więc będę miał czym kolegę poczęstować. I Rzecz ważna, a nie zawsze pamiętana. Na taki monstrualny widelec nadziewam cebulę i, drodzy Państwo, trzeba tę cebulę nad ogniem opiec, ponieważ cebula opieczona nad ogniem, zbrązowiona, da nie tylko smak, ale również kolor. Cebula jest przypalona, ale taka właśnie, o, taka powinna być. Ona nada całości fantastyczny kolor, żółciutki, nie będzie rosół czarny, broń Boże, będzie taki jak trzeba, więc cebulę dodajemy. I pod tym wszystkim zmniejszamy gaz na minimalny. Rosół powinien gotować się parę godzin na jak najmniejszym ogniu. Nie będę oczywiście tutaj Państwa oszukiwał. Najlepiej rosół wychodzi na takiej zwykłej płycie, na piecu wiejskim opalanym drewnem, węglem. Wtedy, kiedy się go na bok odstawi garnek i on będzie tak delikatnie pykał, wtedy jest najlepszy. Woda już czeka, a stara wałkuje ciasto. I co? Już się chyba nadaje do krojenia.
Tak.
Tak? No to jak to teraz robimy?
Tak, tak. Składamy na pół, ale musimy mąką podsypać, żeby się nie posklejało.
Składamy na pół. Doskonale. Podsypiemy mąką, żeby się nie posklejało.
Tak.
Jak się poskleja, to jest ohydnie, przynajmniej w wypadku makaronu.
Tłuste kluchy, grube.
No właśnie. No to składajmy już na pół. Bo mi się potwornie spieszy, rosołek pyka, już jest dobry, wymaga tylko wsadu. Przyznam się Państwu szczerze, ja wolę wątrobiane knedelki do rosołu niż makaron, no ale trudno. A, i to będziemy po prostu teraz tak rulonikowato kroić w kawałeczki. Będę mógł ja to sam pokroić?
Oczywiście.
No to ja już biorę nóż, przepraszam, że tak sięgam mimo.
<laughs>
I już, tak? Tak?
Nie, od połowy lepiej.
Od połowy, nie, to ja.
No.
Jak? Pokazuj mi.
Tak.
Tak? I tak?
Nie takie grube, cienkie.
Dobra, cienkie. Ha, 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 ha. Jest fantastyczny makaron. On musi chwileczkę przeschnąć. Naprawdę trzeba go zostawić na desce, bo taki zbyt świeży by się posklejał. I proszę spojrzeć, jaki jest piękny. Powiedziałem, że makaron powinien przeschnąć, ale oskoma nie pozwala mi czekać, zatem spróbujemy już taki ugotować, ale Państwo niech zaczną to robić wcześniej i zostawią makaron na godzinę na desce, on wtedy będzie lepszy. A my będziemy eksperymentować ze świeżym. Pozwolisz, o, ja najpierw muszę posolić wodę, bo nie było w ogóle soli w cieście i wrzucamy makaron do garnka. Trzeba go od razu bardzo mieszać, dlatego że żeby się nie skleił, żeby się nie zrobiła jedna klucha. Woda powinna być jak najbardziej gorąca. Zatem przed nami pierwszy i najważniejszy test małżeński, test rosołowo-makaronowy. Jesteś pełna napięcia i oczekiwania?
Tak.
Ja też.
Pozwolisz, że tak jak już zawsze będzie, ja naleję, ale ty będziesz robić makaron, chociaż nie wiem.
No mam nadzieję.
Jeśli będzie dobry, to oczywiście ty będziesz go robić. Jeśli będzie niedobry, to wtedy koniec. Koniec z nami po prostu. Makaron wygląda bardzo elastycznie i sprężyście. Jeszcze więcej chcesz? Czy tyle ci wystarczy?
Wystarczy, wystarczy.
Wystarczy? Dbanie o linię zaczyna się już od pierwszego dnia. To będzie przekleństwo. To jest przekleństwo każdego związku, drodzy Państwo. Mąż chce golonkę, a żona robi surówkę z selera. Okropna perspektywa. A, jeszcze makaron i pan rosol. Ale esencjonalny, klarowny, soczysty, fenomenalny po prostu. I go wlewamy do gorącego makaronu. Bardzo proszę, kochanie.
No, dziękuję.
Nie wiem jak ty, ale ja zawsze dodaję odrobinę świeżo zmielonego pieprzu do rosołu, bo to jest też ważne, żeby na samym końcu ten taki balans pieprzowy uzyskać. Pozwolisz, że będę odrobinę pieprzył.
Ja też poproszę.
Bardzo proszę. O. No. Voilà. I sprawdzamy makaron. <laughs> Powiem krótko, nie odeślę cię do taty. Makaron fenomenalny, sprężysty, jędrny, a rosół?
Dobry.
Kapital. Dobre? Gorące? Parzy. A jaka kaszka sypka, bardzo dobre.
Bardzo dobre.
Takie ci będę gotował. A Państwo, przepraszam, ale bardzo gorące. Państwo pamiętajcie o tradycyjnych polskich, wiejskich, włościańskich przepisach. Jest moda teraz na to. Za modą ja nie zwykłem podążać, ale akurat ta moda na smalec, na gęsi, to bardzo dobra moda, prawda?
Ale tu idzie.
Tu idzie, no tak, tu idzie, ale to nic. Do widzenia Państwu.